Tu są ostatnie osoby, które zostawiły mi uśmiecha. Jeżeli chcesz się znaleźć na początku odcinka, to zostaw mi uśmiecha na konto mikalo26. Z góry dziękuję. Witam wszystkich serdecznie z tej strony Mikalo, a dzisiaj mamy kolejny challenge, ponieważ dzisiaj nie mogę dotykać koloru niebieskiego oraz koloru różowego, czyli moje dwa ulubione kolorki. Niestety dzisiaj będą przeze mnie omijane, no niestety, jeżeli któryś z nich dotknę, otrzymujecie jednego dripka, a więc zostawcie łapeczkę w górę pod tym odcinkiem teraz w tym momencie oraz zasubskrybuj mój kanał wraz z dzwoneczkiem. Jestem troszeczkę przeziębiony, za co was bardzo przepraszam, więc przechodzimy na parkoury i lecimy. Wpiszemy sobie rainbow parkour, no i musimy jakiś sobie tutaj parkour znaleźć. Dobra, mamy już jakiś parkour, no i lecimy. Musimy sobie sprawdzić oczywiście, gdzie są te kolorki, gdzie ich nie mogę dotykać. Jak na razie tutaj nic nie ma, żadnych takich kolorków. No i tak, tutaj mamy różowy i tam mamy niebieski. No dobra, nie mogę tych kolorów dotykać, więc lecimy, lecimy. Czyli tutaj na tych donatkach nie mogę dotykać tego końca, czyli tego niebieskiego, bo tutaj różowego nie widzę, tylko jest ten sam tylko niebieski. Naprawdę jest to dosyć ciężkie, żeby nie dotykać tych kolorów, bo naprawdę, bo niebieski zawsze mi się kojarzy z takim milusim kolorkiem, a dzisiaj niestety jednak będę musiał go omijać. No niestety takie życie, taki challenge. Okej, tu są zielone i musi, właśnie to jest problem, patrzcie, to jest niebieski obok różowego, więc muszę skoczyć na fioletowy. Jestem na fioletowym i jest problem, ponieważ jakby tutaj już jest tak strasznie ciasno, że naprawdę jest tragedia. I tutaj chyba mamy... Czekajcie. No nie, tam nie mogę przejść do końca. Musimy wejść sobie na zielony. Tu nie, tutaj nic nie ma. Tu nic nie ma, poważnie. Co ja mam zrobić w ogóle? Mam fioletowy, dobra. Ale jest problem, bo już w dalszym ciągu nie mogę tam przejść chyba. Dobra, jestem idiotą po prostu. To jest różowy, <laughs> więc macie pierwszego zrybka do wygrania. Ale też to jest problem, ponieważ ja muszę znaleźć klucz, a ja klucza nie mogę znaleźć i jest pewien problem. Dobra, to jest fioletowy. To jest fioletowy. Jest problem, poważnie nie widzę tego klucza. Gdzie on jest? Gdzie on się schował w ogóle? Czy on był w ogóle gdzieś w innej części mapy? Ja po prostu jestem gałganem i ja po prostu, no nie wiem, gdzie to jest i to tyle, tak jakby. Dobra, fioletowy. I co? I jakie mam tam niby? Jak tam ja mam przejść? No to jest jakiś żart, dobra, nie, jakby nie mogę. Nie mogę tego parkura przejść, bo co chwila, kurczę, jest jakiś różowy, więc macie już dwa dripy do wygrania.
Czy nie ma jakichś normalnych parkurów? Nie mogę żadnego... To jest tylko jedyny parkour rainbow, który mi się podoba i który jest dobrze zrobiony. To jest jedyny parkour. Nie ma żadnego dobrego parkura, który się nadaje na ten odcinek, bo ciągle, ciągle są jakieś po prostu niewygodne. Aha, dobra, to są te labirynty, kurcze. Muszę na ten fioletowy skakać. No i teraz na żółty. Na zielony. No i mamy znowu problem. No co ja mam zrobić w takim wypadku? No znowu różowy. Nie no, jakby nie da się tego przejść. No poważnie się tego nie da przejść. Dobra, nieważne. Okej, idziemy. Musimy skoczyć na zielony. Dobra, tu. Tutaj. Okej, mamy klucz niebieski. Klucz niebieski. Musimy znaleźć kluczyk niebieski. I jest to dosyć problematyczne, bo ja zawsze oczywiście nie pamiętam, gdzie są te klucze. Nigdzie ich nie pamiętam, więc to jest problem. Okej, to było pro. To było po prostu pro. A pewnie się okaże, że tu klucza nawet nie ma. Muszę jakoś tam sprawdzić. Dobra, nie ma kluczyka. Musimy się jakoś wrócić, ale już się nie wrócę. Już nie ma... Dobra, tu mogę, bo to jest fioletowy. Ale tam już jest problem. Bo już tam... Dobra, mam to... Nie potrafię nagrywać odcinka dzisiaj. Jakby nie mam kompletnie siły. Już czwarty raz. O Jezus Maria, nie. No po prostu taki to jest dramat, no. Bo co ja robię w ogóle? Nie wychodzi mi to kompletnie. Nie mogę w ogóle przejść żadnego parkura, bo co chwilę dotykam jakiś kolor. I okej, tutaj, a to jest ten parkour, Boże. Dobra, muszę tutaj, nie dotykam niebieskiego tylko, bo to jest fioletowy, więc to się nie liczy, tylko niebieski. Więc lecimy pyk i pyk. Oki, dobra, pięknie. Teraz hopsa, hopsa, hopsa. Lecimy tu i tutaj, do góry. Teraz na żółty, pięknie. Teraz na fioletowy, na czerwony. No i tylko na te konce będzie najlepiej przychodzić, bo tutaj są kolory, które mogę dotykać, czyli czerwony oraz fioletowy. Jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie tęczowe serduszko, a ja wam może przypnę serduszko, ale się zrymowało. Albo nie, <laughs> nie wiem. Dobra, lecimy, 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 hopsa, potem czarny, najlepiej po tej obramówce i jest git w sumie. Jest git, jest git. Hopsa, sa. Do góry, o nie, tu mamy niebieski.
Nie, po prostu nie umiem po prostu tego odcinka, już jakby nie potrafię kompletnie przejść parkourów. Co chwila, no nie, no jak ja mam, co jest no? Czemu to jest znowu różowy? To jest nie w porządku. Jak mam przejść parkour, kiedy tu jest różowy, no? Nie mam dość, nie mam, nie, po prostu nie mogę nagrać odcinka normalnie. No po prostu, no nie mogę, no. No co jest nie tak? Czy mogę w końcu nagrać jakiś normalny parkour? Bo nie mogę żadnego parkura sobie znaleźć, no po prostu no nie. No po prostu się nie da, po prostu jest to niemożliwe, żebym znalazł jakikolwiek inny parkour, który będzie do przejścia z omijaniem. No po prostu, no jakiś to jest żart, no przepraszam. Nie, ja się po prostu poddaję, no co ja robię w ogóle? Bo, ej, ale jak mam tam zrobić? Jest, aha, muszę na fioletowy, muszę zrobić... Tak, na fioletowy muszę, ja cię kręcę. Masz już chyba piątego dripa w dzisiejszym odcinku, więc no za to musicie zostawić łapkę w górę, no bo to jest jakiś normalnie żarcik, no po prostu, no nie wierzę w siebie, po prostu to jest dramat. Dobra, kolejny raz, teraz na czerwony. Boże, nie na lawę, tylko na czerwony. Ja cię, Boże, co ja robię w ogóle? Co ja robię? Dobra, na zielony, na czerwony, na zielony. No, Boże święty, już mi... Ja cię kręcę. Co ja robię? Dobra, kolejna próba. Kolejna próba tego przejścia. Nie, po prostu dzisiaj nie mam siły kompletnie na nagrywanie odcinków. Nie mam kompletnie siły. Odcinka dzisiaj nie miało być w ogóle. Bo mam taki, jestem przeziębiony, ale postanowiłem, że coś dla was nagram jednak. Jednak to był chyba błąd, żeby nagrywać dla was odcinek, bo mi to nie wychodzi jak powinno. <laughs> Jakby rozumiem, dwa razy zginąć albo trzy przez przypadek, ale nie pięć razy przez, kurczę, błąd mapy. Bo po prostu no nie dało się inaczej ominąć po prostu tych dwóch kolorów, no. No to jest mało możliwe, no. No i tam musimy po prostu na te zielonki skakać do zielonych i potem przeskakiwać. Bo to jest mega problematyczne. Ja cię kręcę, no. Zaraz znowu zginę, nie? Czajcie teraz. No przecież ile tego tu jest? Ja cię... Bożenko. Dobra. I ostatni raz. Pięknie. Dobra, jestem. W końcu jestem. Jest świetnie, bo w końcu mi coś wyszło. Okej, teraz na białego jednolościa. Lecimy, lecimy. Tun, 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 tun. Okej, teraz musimy... Kurczę, musimy jakoś tutaj tak... O, właśnie, na chwilę nie. O, na chwilę nie. Mam dwa tylko punkty z HP, więc to nie jest ciekawie. Na zielony. Teraz tutaj na tą stronę. I teraz po prostu musimy na tą stronę, bo tutaj nic nie ma złego. Oho. Musimy no przeskakiwać. Znowu. Oj, oj, oj. A tam jak?
Musimy jakoś... Dobra, udało się. Ledwo, ale się udało. Moim zdaniem się udało i nie dotknąłem koloru. Teraz musimy sobie zrobić skrótka. Pięknie. Teraz na czerwony. I... O! Mogę tutaj? No nie, no mam jedno punkt HP, no przecież to jakiś żart, no ja za chwilę zginę, jestem pewny, że ja za chwilę zginę i się skończy mój odcinek, no po prostu to jest kpina, dzisiejszy odcinek to jest nie wypał kompletny, ja cię kręcę, co chwila coś jest nie tak, no. <sighs> Dobra, lecimy w dalszym ciągu, po tych oreoskach, skaczę tylko po czerwonym i tu będzie chwilkę meta. Okej, lecimy, hop, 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 hop i hop i chłop i na czerwony i teraz na metę. Dobra, przeszedłem ten parkour. Jedyny parkour, jaki przeszedłem w dzisiejszym odcinku. Rewelacja. Więc dziękuję wam za oglądanie, żegnam się, no i cześć.